No cze. Problem jest. Jest licznik z takimi numerami. Nie idzie go kupić. Nie można go kupić. Na tą chwilę oczywiście, bo jutro, pojutrze, za tydzień, za dwa się okaże, że gdzieś tam ktoś będzie miał na sprzedaż. Problem jest taki, że nie działał w ogóle. Tu jest płyta z niego i płytka z wyświetlaczem. Nie działał w ogóle, a to dlatego, że nie było tutaj zasilania. Tam jest jakieś dziesięć jedenaście voltów. Z dwunastu voltów idzie przez ten tutaj tranzystorek. To jest zwykły tranzystor, tylko nie pamiętam, czy N P N, czy P N P. Chwila. Wstawiłem taki, akurat taki miałem, parametrami pasuje. N P N bipolarny. On tu jest czterdzieści pięć voltów, pół ampera, ja wstawiłem osiemdziesiąt voltów pół ampera. Taki akurat miałem, bo całkowicie był ciemny. Po wymianie tego tranzystora oświeciła się część wyświetlacza, ta, ta prawa strona, no i ta dioda te, czerwona też. Wszystko posprawdzane, wszystko sprawne. Standardowo był uszkodzony tutaj też rezystor jeden, wymieniłem, ale nic to nie dało. No i co? E, tutaj na tych, nie wiem do końca co tutaj jest, jest taka przebieg takiej piła, nie wiem, jakaś synchronizacja czy coś, jak tutaj któryś rezystor podciągający wysiądzie, to też jak wsiądzie jeden, to nie działa jedna część, jak drugi, to ta druga część. No i kupiłem drugi. Ciężko jest trafić, żeby... Są tanie takie, można kupić tanio. One się różnią tym, że ten buzer jest tutaj na płycie i druga sprawa, tutaj na tej, na tej, na tej pokrywce, tu są dziurki takie gdzieś tu fabrycznie. To wtedy znaczy, że tutaj jest ten brzęczyk jest na płycie. Są jeszcze takie elementy T H T, z tego co widziałem. No i one podobno nie pasują za siebie, bo tam właściciel już wymieniał. Kupiłem taki bez dziurek, ale też kurczę jest inny. Nie wiem, czy by w samochodzie pasował, ale no sam wyświetlacz, no to tak, tutaj mamy wskaźnik paliwa taki liniowy, taki prostokątny można powiedzieć, tu jest taki okrągły, no ale to tam mniejsza o to. Nie pasują też zamiennie. Inaczej są tutaj wyprowadzenia. Płyty też się delikatnie różnią. No dość znacznie się różnią, można powiedzieć. Inne rozmieszczenie, no procek widać jest w tym samym miejscu, pamięć w tym samym miejscu, ale no różnią się trochę.
To jest ta, a to jest ta kupiona. No mówię, no to trzeba będzie zrobić. W tym te układy sterujące wyświetlaczem są większe, tutaj są takie mniejsze, ich nie widać, ale tak pod kątem jak się przyjrzę, to są. W ogóle nie wiem, jak ta lampa V F D pracuje, bo tu jedyne co, jakie zasilanie najwyższe, to jest około jedenastu woltów. Nie widzę tam żadnej przetwornicy, żeby coś tam było. Nie wiem. Zmierzymy sobie to też później na samej lampie, jakie tu napięcia występują. No i rozpisałem sobie tutaj to, te wyprowadzenia, jak tu idzie komunikacja. Tak, byle jak na kartce. No i tutaj od prawej patrząc mamy pięć woltów, jakoś do buzera tutaj idzie. Tu są dwie komunikacyjne, tutaj jest żarzenie. Następnie dwie komunikacyjne do drugiego układu od lampy, do tej lewej strony. Znowu jakby do buzera, tu mam ze znakiem zapytania, bo też gdzieś do buzera. No dwanaście woltów, L E D, do, czyli do tej tutaj diody i masa. No i tak jak sobie to już rozpisałem, mówię, zmierzę sobie co nieco. Czy coś tutaj się odmierza jakoś niepokojąco. To jest rozpiska dla tego, tego oryginalnego z auta. Ten na bok na razie, bo to jest ten nowy, on ma tutaj inaczej te wyprowadzenia. Więc dla niego raczej nie będą pasowały. No i dobra, patrząc po tym, złapałem sobie masę. Raz, dwa, trzeci od tej strony to jest komunikacja. Raz, dwa, trzy. osiem mega. Kolejny to jest też komunikacja, osiem mega. A ta część, która nam nie działa, to jest raz, dwa, trzy, cztery, piąty od tej strony. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. trzysta trzydzieści siedem ohmów. No i szósty, osiem mega. Czyli te, ta linia komunikacyjna tutaj jest gdzieś przywarta. trzysta trzydzieści siedem ohmów, a powinno być osiem mega. Nie patrzyłem dalej, w tym momencie stwierdziłem, że nagram to, bo to może być ciekawe, a może za chwilę się okazać, że to idzie prosto do procesora i no i ręce otrzepać i, i tyle. Chyba że będzie można przełożyć procesory, wsady ich też skopiować. Dobra, zmierzmy sobie, gdzie to idzie i gdzie to ma to zwarcie. Prześledźmy sobie to pod mikroskopem. Ja już prześledziłem sobie mniej więcej. To jest ta nasza, a to jest ta kupiona. I tu komunikacyjny idzie na przykład na pierwszy pin, nie? A tutaj mieliśmy piąty od tej, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, piąty. Także jest to, i tutaj jest też zamienione są te wyprowadzenia z płyty. To na bok, a to pod mikroskop. Włączę tylko nagrywanie.
No i mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To sobie idzie tutaj. Nie ma tu kondensatora. Nie jest to tu połączone. Wszystkie mają kondensator, to nie ma komunikacyjne. Idzie pod ten dławik. Wychodzi sobie tutaj. Idzie sobie tutaj, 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 tutaj. I prosto do procka. Nic po drodze nie ma, więc no lipa. A to jest ten tranzystor, co był uszkodzony. No i to co? Udział wzięli. A ciekawe, czy ta druga komunikacyjna też tak jest bez żadnego kondensatora. No bo tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery, piąta. No i szósta jest komunikacyjna, nie? Od, od tej strony. A tutaj od tej strony mamy trzecią i czwartą. Raz, dwa, trzecia ma kondensator. I czwarta też ma kondensator. Hm. Czyli ta też powinna mieć raczej, bo to jest po prostu do tego drugiego scalaka. Raz, dwa, trzy, cztery, piąta i szósta. Gdzieś tu musi być schowany kondensator, może jest przywarty. Podam tutaj jakieś małe napięcie, żeby sprawdzić, czy gdzieś się coś grzeje. Ale nie wiem, czy nie będę kopiował tego procka, a nie chciałem go do reszty ubić, że tak powiem. No nie, tu nie ma. Jedyne co to pod tym może być jakiś kondensator. Czy co? Zajrzyjmy tam chyba. Wylutowałem tą cewkę. No nie ma tutaj nic. Niestety żadnego kondensatora. No dziwne, że na wszystkich tych innych komunikacjach jest kondensator, a na tym akurat nie ma. Chyba że gdzieś to tu idzie. Mierzyłem tak trochę do kondensatorów różnych i nie ma nigdzie przejścia, chyba że w jakiejś przelotce gdzieś tu idzie. Procesor nie wiem co to za jaki, to prawdopodobnie jakiś N E C. Prawdopodobnie też ma O T P. Numery ma inne niestety niż w tym drugim. Te numery ma takie same, ale tą końcówką się różni. Tu jest trzy osiem dziesięć, a tutaj mamy dwa sześć dwa zero. Prawdopodobnie to nie będzie pasowało. Przeprogramować chyba też się tego nie da. Nie wiem, kurczę, taki. Może być jak w Sceniku, że no jednokrotnego programowania i dziękuję. A te oznaczenia właśnie oznaczają wersję oprogramowania. Także co, podlutuję się tutaj yy, przewodami. Podam tam jakiś jeden volt, zobaczymy, gdzie się grzeje. No, najprawdopodobniej procesor, no, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Dobra, spinam kabelki, szukam, podłączam, lutuję i patrzymy pod termowizją. Dobra, mam to.
Ustawione tam mam niecałe dwa wolty. Chyba będzie trochę mało. Coś mi się tak wydaje. Na co tu patrzeć? Na procka chyba. No, czternaście miliamperów. O, widać ewidentnie. Dobra. Złożyłem te wszystkie, te obie płyty. No ten uszkodzony zachowuje się tak. Świeci się tutaj tylko ta prawa część wyświetlacza, czyli kilometry na godzinę. Tutaj przebiegu część, tylko tam jakiś fragment widać. A ten nasz kupiony, no działa cały. Także co, no spróbujemy założyć ten, ten kupiony i okaże się, czy jest kompatybilny z, kompatybilny z samochodem, czy nie. Także na tą chwilę to tyle. Dorobiłem się wtyczki. Okazało się, że liczniki nie do końca pasują. Te kontrolki, które są w obudowie, różnią się między sobą. Ale jako płyta, jako ta płyta główna i cała ta elektronika, wyświetlacz, wszystko działa poprawnie. Tylko mówię, te kontrolki. Można by jeszcze było przełożyć tą płytę z tym wyświetlaczem do tej obudowy oryginalnej i wtedy może by było ok, ale no ten ktoś zostawił jak było, bo tam tylko kontrolki coś tam, którejś nie było, coś tam, coś tam, także jakby co, to te płyty coś tam za, za siebie pasują. Te starsze, takie co mają otworki w obudowie, no niestety nie pasują zamiennie za ten. Także tyle. Na razie, do zaś.